Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy budowę kamery AllSky. W tym odcinku, jak już zapowiadałem w pierwszym, skupimy się na instalacji i bardzo wstępnej konfiguracji oprogramowania, a tak dokładnie dwóch rodzajów oprogramowań. Dzisiejszy odcinek niestety będzie bardziej informatyczny, bardziej techniczny niż astronomiczny. No ale jakoś musimy zainstalować oprogramowanie, które będzie pracować z naszą kamerą. Dlatego dziś trochę więcej komputerów, software'u, aby nasz AllSky mógł poprawnie pracować. Radosław Ambroży, moja astronomia kropka p l. W dzisiejszym odcinku, jak już we wstępie powiedziałem, będziemy instalować oprogramowanie do AllSky. Pokażę to na przykładzie AllSky Team. Oprogramowanie Indie AllSky instaluje się dokładnie tak samo, identyczna procedura, po prostu ściągamy i instalujemy inne oprogramowanie. Wiem, że dla części z Was będzie to pierwszy kontakt z systemem Linux. Postaram się zrobić to powoli, postaram się zrobić to dokładnie tak, żeby nie było z tym kłopotów. Zobaczycie zresztą, że sam proces instalacji jest bardzo prosty, intuicyjny. Odpowiada się na kilka pytań, no niestety w języku angielskim, co może być dla części z Was problemem, no ale taki niestety jest język informatyki. Dlatego mam nadzieję, że przykłady, które będą pokazywane w trakcie, ułatwią Wam samodzielną instalację, samodzielną konfigurację i nie będzie z tym najmniejszych problemów. Dziś skupimy się na samej instalacji. Jeżeli byłyby problemy z konfiguracją już pełnego AllSky'a, wówczas proszę o komentarze pod materiałem. No i postaram się zrobić dodatkowy odcinek o konfiguracji e, poza jeszcze samym montażem AllSky'a. Dziś wybieramy oprogramowanie, a raczej Wy wybieracie. Ja oczywiście powiem, które ja wybrałem, ale to będzie tylko i wyłącznie mój wybór. Do Was należy wybranie sobie oprogramowania, które będzie dla Was odpowiednie i mam nadzieję, że ten proces nie będzie dla Was zbyt skomplikowany.
Rozpocznijmy przygotowanie do instalacji. Oczywiście musimy to zainstalować na czymś. Nośnikiem danych, nośnikiem również y, miejscem, gdzie będą zapisywane Wasze zdjęcia jest karta microSD, więc musimy ją jakoś podłączyć do komputera. Pewno większość z Was ma jakieś czytniki, czyli wkładamy kartę do czytnika, to podłączamy do komputera. Ta karta będzie widoczna jako kolejny dysk w Waszym systemie i na nią będziemy zaraz instalować oprogramowanie. Teraz uwaga co do kart. Karty oczywiście możecie wybrać dowolnej pojemności, aby to nie była zbyt mała pojemność, no bo gdzieś te dane, gdzieś te zdjęcia muszą się zapisać, muszą się tam tworzyć później timelapsy i tak dalej, i tak dalej. Nie ma również co przesadzać z pojemnością karty, dlatego że te karty z czasem i tak ulegną uszkodzeniu. Z reguły po, nie wiem, półtora roku, może troszkę krócej, może troszkę dłużej. Każda karta wysiada, zapis jest praktycznie w tych samych miejscach, no więc te komórki się zużywają. Radzę brać nośniki renomowane, dobre. Co do pojemności zostawiam Wam pełną swobodę. Ja wybieram akurat sześćdziesiątki czwórki. Jakoś uważam, że tutaj jest w miarę bezpieczna pojemność, nie jest duże opakowanie i te karty z reguły chodzą bez problemu. Abyśmy mogli zainstalować właściwe oprogramowanie, najpierw musimy przygotować nasze Raspberry do pracy. Do tego musimy ściągnąć system operacyjny, który będziemy właśnie montować na tej naszej karcie pamięci. Do tego celu służy specjalne oprogramowanie przygotowane przez producenta Raspberry. Nazywa się to Raspberry Imager. Ściągacie to z internetu. Oczywiście wszystkie te linki, o ile sobie nie zapomnę o którymś, zostaną wklejone w opis tego filmu, aby Wam ułatwić posługiwanie się nimi. Więc ściągamy ten, to oprogramowanie, uruchamiamy, pojawia się nam taki oto ekranik. No i tutaj już postępujemy zgodnie z naszym wyborem. Najpierw wybieramy nasz rodzaj Raspberry. Kolejnym elementem jest wybór oprogramowania. I tutaj chciałbym chwileczkę się zatrzymać. Zwróćcie uwagę, że będziemy kamerę obsługiwać zdalnie. Dlatego graficzny interfejs jest nam zupełnie w systemie niepotrzebny. Wybieramy opcję systemu sześćdziesięcioczterobitowego, ale bez graficznego interfejsu. Ten interfejs jest zbędny nam, będzie dodatkowo wydłużał czas uruchomienia się systemu, dodatkowo go obciążał, co jest niewskazane w naszym przypadku. No i ostatnim etapem będzie wybór dysku, wybór karty, na którą będziemy ten system instalować.
I przechodzimy dalej. I tutaj bardzo ważny moment, bardzo ważny punkt. Możemy sobie ustawić od razu preferencyjne dane, które zostaną wgrane, skonfigurowane wraz z oprogramowaniem. Radzę to zrobić na tym etapie. Bardzo dobra, bardzo przydatna rzecz. Zaraz powiem dlaczego. Najpierw może wybierzemy, a potem powiem, dlaczego dokonałem takiego wyboru. Więc wybieracie sobie nazwę użytkownika, hasło. Możecie tutaj również skonfigurować swoją sieć bezprzewodową, wybór strefy czasowej i tak dalej, i tak dalej. Kolejna zakładka. Włączamy obsługę S S H, czyli klienta takiego szyfrowanego. Dajemy, aby te dane, które wymyśliliśmy, zostały zastosowane w tym systemie. No i dalej puszczamy już samo instalowanie oprogramowania. Najpierw zostanie dysk przygotowany, zainstalowane zostaną niezbędne oprogramowanie, potem to oprogramowanie zostanie zweryfikowane, czy zostało poprawnie zainstalowane. Ja oczywiście ten proces przyspieszę, żeby to nie trwało tyle, co w rzeczywistości. Trwa to gdzieś koło pięciu, no może siedmiu minut. Następnie ostatni komunikat, na który czekamy, to jest to, że zainstalowało się poprawnie i możemy wysunąć naszą kartę, wyciągnąć ją z komputera. Tak przygotowaną kartę umieszczamy w złączu w Raspberry Pi i uruchamiamy nasz komputerek. I tutaj chciałbym chwilę zatrzymać się i powiedzieć, dlaczego proponowałem Wam indywidualne ustawienia i czemu to ma służyć. Możemy konfigurować to nasze Raspberry na dwa sposoby. Pierwszy, mniej profesjonalny, ale może dla niektórych będzie łatwiejszy, czyli podłączamy do niego normalną klawiaturę przez U S B, tutaj przez mikro H D M I, jeżeli to będzie akurat wersja czwarta czy piąta, podłączamy monitor. No i wówczas na monitorze pojawi się nam czysty system. Nie wiem, jeżeli mieliście kiedyś kontakt z DOSem, takim bardzo starym systemem na P C, no to tu będzie podobnie wyglądało. Zwykły ekran tekstowy. Będziemy wpisywać zaraz komendy, o których powiem bliżej. Ale jeżeli ustawicie to, co ja tam pokazałem, czyli nazwę użytkownika, hasło oraz włączycie obsługę S S H, możemy to zrobić w taki sposób bardziej profesjonalny. Może nie będzie taki oczywisty, ale postaram się wytłumaczyć, dlaczego tak jest wygodniej. Przede wszystkim nie musimy podłączać ani klawiatury, ani monitora. Zresztą kto w domu ma kabel mikro H D M I do H D M I, pewnie szukany byłby przez dłuższy okres czasu. Tylko podłączymy się przez terminal, zaraz pokażę jak, do naszego Raspberry.
Protokół S S H to taki protokół dla, o, może informatyków to za dużo powiedziane, ale dla użytkowników, którzy łączą się zdalnie z jakimiś tam komputerkami. Jako że mam swoje lata, mam również swoje przyzwyczajenia. Aby się podłączyć do urządzenia Linuxowego, e, za pomocą tego protokołu, musimy użyć jakiegoś klienta S S H. Jest teraz wbudowany, e, terminal S S H w Windowsy. Ja akurat używam starego oprogramowania PuTTY, bardzo go lubię, jest fajne, intuicyjne i na jego przykładzie pokażę Wam, jak to działa. No więc ściągamy oczywiście ten programik PuTTY, uruchamiamy, wpisujemy adres I P naszego Raspberry i pojawi nam się w terminalu okienko do logowania. Tam wpisujemy naszego użytkownika i hasło, które nadaliśmy przy ustawieniach, e, systemu i jesteśmy już tak jakby na Raspberry i możemy przystąpić do instalacji oprogramowania. Zobaczcie, zauważcie, nie potrzebujemy wtedy dodatkowej klawiatury, dodatkowego monitora. Wszystko mamy w Windowsach. Mam nadzieję, że ten sposób Wam się spodoba. Dla mnie jest to sto razy wygodniejszy sposób, bez, y, plątaniny, bez szukania dodatkowych kabli. Mamy gotowy do zainstalowania system. Jak widzicie, strasznie nie lubię plątaniny kabli, dlatego staram się je ograniczać jak mogę. W poprzednim odcinku pokazywałem Wam to sprytne urządzenie, czyli zasilacz P O E do Raspberry i zasilany on był z switcha P O E. Jest do tego inne rozwiązanie, o którym dzisiaj. Jest to rozwiązanie, które zapewne większość z Was będzie stosować. Rzadko kto ma w domu switcha P O E. Kupować ekstra switcha, mm, z taką funkcją, no to trochę duży wydatek, zbędny, jeżeli to będzie tylko Raspberry, szkoda po prostu pieniędzy. Lepiej zaopatrzyć się w takie oto P O E. Te P O E mają różne napięcia, musicie sobie je dobrać odpowiednio do Raspberry. Jak to działa? Działa to w ten sposób, że, y, to oczywiście musicie wpiąć do prądu. Zawsze na tym urządzeniu opisane są poszczególne porty, one tutaj są dwa. Jedno będzie opisane P O E, drugie będzie opisane LAN, czy sieć, czy coś takiego. To, które idzie do sieci, podłączacie bezpośrednio do waszego switcha, e, w domu.
To tutaj podłączamy kabelkiem do tego P O E. No i to P O E, tak jak podłączaliśmy w poprzednim odcinku, podłączamy do Raspberry i mamy gotowe zasilanie znów po jednym kablu. Zwracam na to uwagę dlatego, że yy, no wygodniej jest ciągnąć jeden kabel na zewnątrz, a nie osobno zasilanie, osobno kabel yy, do sieci. To dodatkowe kable, dodatkowe kłopoty i tak dalej. Oczywiście w Raspberry wbudowane jest również yy, łącze bezprzewodowe, karta sieciowa bezprzewodowa. Możecie wówczas pociągnąć tylko i wyłącznie samo zasilanie do P O E i łączyć się z nim po sieci bezprzewodowej. Nie wiem, czy to jest bardzo dobre rozwiązanie. Ten kabel jednak zawsze jest kablem. Oczywiście, jeżeli nie macie takiej możliwości i gdzieś tam macie na zewnątrz gniazdko, możecie się posłużyć siecią bezprzewodową. Ona nigdy nie jest tak wydajna jak sieć kablowa, dlatego ja preferuję takie rozwiązania, ale to jest jeden z wyborów. Można podłączyć się bezprzewodówką i wówczas również tylko jednym kabelkiem zasilającym załatwiamy sprawę Raspberry. Skoro mamy już podłączone Raspberry, skoro mamy już uruchomiony terminal lub podłączoną klawiaturę i monitor do Raspberry, wówczas przystępujemy do instalacji już właściwego oprogramowania. I tutaj kolejna zaleta mojego rozwiązania. Oczywiście otwieramy stronę z, z opisem, czy to AllSky Team, czy Indie allsky i tam krok po kroku będziecie mieli instrukcję, jak zainstalować to oprogramowanie. Jeżeli wybierzecie wersję z podłączeniem Raspberry do monitora i klawiatury, wówczas no, musicie na jakimś drugim komputerze odpalić tą stronę i przepisywać poszczególne komendy. Nie ma ich na szczęście dużo, ale łatwo się pomylić. Jeżeli wybierzecie moją wersję, czyli tą z terminalem po S S H, bardziej profesjonalną, wówczas ułatwiacie sobie życie. Otwieracie sobie normalnie stronę na komputerze, terminal, jak widzicie, jest uruchomiony i możecie, co ważnego, przekopiowywać te poszczególne komendy. Więc tutaj zobaczcie, jak to oprogramowanie się instaluje. Krok po kroku. Jest to zaledwie kilka komend, czy do wpisania, czy do przekopiowywania. Oczywiście strony będą podane w opisie tego materiału. No i to jest cała filozofia instalacji zarówno oprogramowania AllSky Team, jak i Indie AllSky. Naprawdę sposób instalowania jest analogiczny.
Na co należy zwrócić uwagę? Po pierwsze, oczywiście instalatory znów są w języku angielskim. Po drugie, bardzo ważna rzecz. W pierwszym kroku oprogramowanie sprawdza, czy nie było już na tej karcie zainstalowane jakieś stare oprogramowanie. Jeżeli tak, no to będzie dogrywać oprogramowanie nowsze. Ale w kolejnym kroku oprogramowanie sprawdza, czy do naszego Raspberry podłączona jest już kamera. Ta kamera musi być podłączona podczas instalacji oprogramowania. Jeżeli nie, oprogramowanie nie ruszy dalej. Troszeczkę inaczej jest w przypadku Indie, ale przy jednym i przy drugim zalecane jest, aby opro-, aby kamera była podłączona podczas instalowania. Jak zobaczycie, system sam wykryje rodzaj tej kamery, zainstaluje, zainstaluje odpowiednie sterowniki i nadal będziemy instalować resztę oprogramowania. W kolejnych krokach będzie trzeba podać szerokość geograficzną, długość geograficzną albo odwrotnej kolejności, przepraszam. No i odpowiedzieć na kilka bardzo prostych pytań. Mam nadzieję, że odpowiedzi na nie nie sprawią Wam problemu. Zalecam, aby te wartości, które tam będą podczas instalacji podawane na swap, czyli na taką pamięć, nazwijmy ją sobie podręczną, bufor i tak dalej, pozostawiać te, które podpowiada nam system. Jeżeli będziecie podczas pracy wiedzieć, że tej pamięci jest tam przydzielonej mało, można sobie ją zwiększyć bezproblemowo. Krok po kroku instalujemy. W terminalu pokazują się nam poszczególne rzeczy, które są instalowane. Generalnie nie musicie nawet czytać, co tam się dzieje. Sam proces instalacji trwa około piętnastu, może troszkę więcej minut. Po zainstalowaniu system poprosi nas o restart i mamy gotowy system w naszym AllSky. Jak widzicie, na końcu podany był numer I P naszej kamery albo naszego systemu, który właśnie zainstalowaliśmy, lub jego nazwę. Te parametry wpisujecie w zwykłą przeglądarkę internetową, no i ukazuje Wam się już zainstalowany AllSky. Tutaj e, oczywiście za pierwszym razem wyskakuje okienko do logowania, nazwa użytkownika admin, hasło secret. E, po wejściu radzę od razu w opcjach tutaj po lewej stronie e, zmienić sobie hasło i użytkownika na coś bardziej e, niepowtarzalnego. Ta kamera kiedyś będzie podłączona do internetu, abyśmy nie mieli kłopotów, abyśmy mieli nieproszonych gości w naszej sieci. Zawsze zmieniamy hasła i użytkowników domyślnych. No i po lewej stronie widzicie całą konfigurację naszej kamery AllSky. Możecie sobie prześledzić krok po kroku, Parametry, sposoby rejestracji, tryby, ustawienia, wygląd strony tej, która będzie się już pokazywała, jak kamera będzie pracowała, no i resztę parametrów. Analogicznie będzie wyglądała sprawa przy Indie AllSky. Znów wpisujemy ten sam albo inny numer, który nam wygeneruje na końcu system. No i znów pojawi się nam w przeglądarce menu do zarządzania naszą kamerą. Tutaj troszeczkę inaczej, bo to menu się od razu całe uruchamia, ale na samym dole po lewej stronie, jak przewiniecie ekran, będzie okienko, będzie link do logowania. Podajemy login i hasło, to które będzie domyślnie ustawione w systemie. Również go warto, a nawet należy zmienić i pojawiają się nam wtedy dodatkowe opcje Config Tools. Tam możemy ustawiać naszą kamerę. To praktycznie tyle, jeżeli chodzi o oprogramowanie. Jak zagłębicie się, zobaczycie mnóstwo opcji do ustawiania. Interfejs niestety w języku angielskim. No, taki jest język informatyki i na to nic nie poradzimy. Mam nadzieję, że nie przysporzy Wam to problemów, gdyby większa Was liczba miała kłopoty z poszczególnymi funkcjami, może nie tymi bardziej zaawansowanymi, ale tymi powiedzmy podstawowymi i średnimi, wówczas proszę o komentarze pod tym filmem. Postaram się zrobić odcinek o głębszej konfiguracji AllSky. Jeżeli nie będzie takich informacji, przyjmę do wiadomości, że ustawienia są na tyle oczywiste, że nie potrzeba o tym tworzyć dodatkowego materiału. Moim zdaniem są dość proste, choć może nie intuicyjne, ale łatwe do yy, poustawiania, aby dostosować kamerę do Waszych wymogów. Czyli reasumując, mamy wybrany sprzęt, mamy zainstalowane oprogramowanie. Nie wiem, które Wy wybierzecie, czy AllSky Team, czy Indie AllSky. Ja wybrałem Indie AllSky. Wydaje mi się, że w tym oprogramowaniu jest lepsza funkcjonalność. Wydaje mi się, że oprogramowanie ma bardziej perspektywiczne możliwości rozbudowy, o dodatkowe czujniki, o dodatkowe moduły, które wzbudziły moje zainteresowanie. Z drugiej strony AllSky Team jest oprogramowaniem chyba dużo bardziej popularnym, jest w większej liczbie użytkowników, więc łatwiej jakby dowiedzieć się o problemy podczas czy to samej instalacji, czy użytkowania naszej kamery. Tak czy inaczej, jedno z tych dwóch oprogramowań zalecam. No oczywiście, jak już mówiłem w pierwszej części, jest również oprogramowanie pod Windowsy. Nie będę nim się kompletnie zajmował. Jest to zwykły program pod Windowsy, który uruchamiacie na komputerze, do którego podłączona jest kamera i macie gotowego AllSky'a. Tam jest to tak, jakbyście instalowali, nie wiem, pakiet Office, program graficzny czy coś takiego. Instalujecie tylko i wyłącznie soft i działacie. Nie ma takich komplikacji. Wady tego rozwiązania Windowsowego omówiłem w poprzedniej części, więc nie będę tu powtarzał. Ja wybieram komputerki typu Raspberry Pi, oprogramowanie na Linuxie. To będzie pracować na zewnątrz i to będzie chodzić naprawdę bardzo, bardzo stabilnie. Uważam, że dwie części mamy już za sobą. Pozostała nam część montażowa. Może nie będę pokazywał montażu, bo to rzeczy stricte techniczne, ale na pewno porozmawiamy o wyborze obudów, ewentualnie dodatków do tych obudów, kopułek, skąd je brać, gdzie je kupić, gdzie je pozyskać, bo to będzie chyba najbardziej ciekawa sprawa. I zapowiadam, że jeżeli będzie od Was sygnał o konfiguracji tej pogłębionej AllSky'a, postaram się również o tym przygotować osobny odcinek za jakiś czas, kiedy większość z Was już uruchomi swoje AllSky'e, abyśmy mogli potestować wspólnie, jak to wszystko działa. To chyba tyle na dziś. Mam nadzieję, że nie było bardzo skomplikowane. Sami widzicie, że instalacja nie powinna przysporzyć Wam wiele problemów. To generalnie tylko i wyłącznie kopiowanie komend oraz odpowiadanie na pytania takie podstawowe jak szerokość czy długość geograficzna, wybór kamery, wybór pamięci. To wszystko ustawione jest domyślnie bardzo, bardzo poprawnie. Na co ja liczę? Liczę na Wasze subskrypcje. Zobaczcie, za mną pojawił się taki fajny zegar. To jest dodatkowy element w moim pokoju, który liczy również subskrypcje. Mam nadzieję, że po tym odcinku tam tych subskrypcji przybędzie dużo. To nie tylko po to, żeby był fajny licznik, ale po to, abyśmy docierali do coraz większej ilości osób. Im więcej subskrypcji, tym kanał będzie bardziej rozpoznawalny, a chyba o to nam chodzi, aby propagować wspólnie miłośniczą astronomię. I prośba do tych osób, które uważają, że robię dobrą robotę. Te osoby, które stać i uważają, że należy mnie wesprzeć, zapraszam na Patronite. Tam czekam na Was, tam czekam na nowych patronów.
Niestety ilość patronów od dłuższego czasu stoi w miejscu, a nawet ubywa, co zaczyna mnie troszkę niepokoić, gdyż no niestety sprzęt nawet pośrednio dla mnie muszę wzbogacać o kolejne elementy, aby Wam pokazywać alternatywne rozwiązania. To wszystko w jakiś sposób nadszarpuje mój budżet domowy. Więc jeżeli kogoś stać, zapraszam serdecznie na Patronite. Czekam na Wasze wsparcie, abyśmy mogli robić coraz ciekawsze odcinki, coraz więcej sprzętu testować, budować ciekawe rzeczy, a i w przyszłości obserwować wspólnie nocne niebo. Raz jeszcze zachęcam do subskrypcji, do wsparcia i piszcie, jeżeli będą problemy. Myślę, że je wspólnie rozwiążemy. No i cóż, czekam na pierwsze Allsky'e, które powstaną po dwóch, a może trzech odcinkach. To tyle na dziś. Radosław Ambroży, moja astronomia kropka p l.